Dobra, jestem z powrotem. Też cię kocham. Znaczy nie kocham. O, właśnie, tutaj są jeszcze jedne drzwi otwarte, zobaczymy. Zobaczymy, czy tutaj użyjemy tego klucza. Ale tu chyba był klucz ze swordem, czyli z mieczem. Albo z tarczą. Albo z hełmem. Tak, czy jeszcze trzy klucze nam zostały do znalezienia? Znaczy, dwa klucze. Jeden mamy. O, a jednak otworzyliśmy. O, świetnie, ten klucz był tylko do tych drzwi. Całe szczęście, że tutaj... O nie. Wiecie co? Mam dobrą wiadomość, to jest walka z bossem, a ja nie wziąłem nawet shotguna ze sobą. Super. Genialny jestem wręcz. Ale chyba wydaje mi się, że nie musimy z nim walczyć. Możemy chyba ukraść tutaj jeden przedmiot i po prostu stąd uciec. O, fuck. Jak ja go nie lubię. Ohydny jest. Fuj, spadaj. Masz. Cio, może nam się uda? A, tu medalion jest. Mamy trzeci medalion. Jeszcze jeden został nam znaleźć. Zostało nam znaleźć. Gdzie on jest? Chyba się zakręcił. Nie, sejwniemy. O, udało się. Jest! Uciekliśmy stąd. Całe szczęście, że nie musiałem z nim walczyć. Bo w przeciwnym razie musiałbym się wrócić kawał drogi do save roomu. Po shotguna. Sorki, że z nim nie walczyłem. Wiem, że to pewnie było ciekawsze niż to latanie po drzwiach. Ale pocieszę was, że będzie jeszcze jedna walka z tą żmiją. I tym razem wam obiecuję, że będę z nią walczyć. Ale tym razem sami widzieliście. Dobra, teraz pytanie, gdzie ja mam znowu iść. Znowu nie ma żadnego klucza. Mam trzy medaliony. Brakuje mi jednego. Niech no ja się zastanowię. Zaraz, jak to jest? Aha, bo jestem tutaj.
O Jezus. Z żadną częścią się tak nie męczyłem jak z tą. Tam są jeszcze jedne drzwi nieotwarte, ale tam nie wejdziemy na pewno. Tam jest potrzebny klucz z hełmem. Z hełmem? Czy z mieczem? Nie, z hełmem. Gdzieś musimy jeszcze jeden medalion znaleźć. I nie mam zielonego pojęcia gdzie. Wiecie co, wezmę sobie tego shotguna lepiej. A, żebym nazbierał tych naboi, mam dwadzieścia osiem naboi. Ale będzie strzelania. Znaczy dwadzieścia osiem, trzydzieści pięć z tym, co jest w shotgunie. Wiecie co? A może tam były potrzebne trzy medaliony? Hmm. Włożę te dwa, ale nie, chyba cztery były potrzebne. Jakoś mi nie pasuje, nie mam żadnego klucza. Wszystkie drzwi już sprawdzałem. Nic mi nie przychodzi do głowy. Ciekawe, gdzie ja ten kryształ muszę użyć. Christo, ty w klamkę nie możesz trafić? Tu były jeszcze jedne drzwi właśnie obok, zamknięte. Ale nie, do nich nie mam klucza.
No, jednak cztery są potrzebne. Cholercie, jeszcze no medaliona brakuje. Gdzie on może być? Czy znalazł ten klucz z tym hełmem albo z mieczem? Tu już sprawdzaliśmy, tu też. Tutaj zamknięte, potrzebny klucz z hełmem. Tutaj jest tylko kibelek. Na dworze też już nic nie ma. O nie, to te psy są chyba. No właśnie. Noż, Boże, czemu zawsze wejdę w tą szafkę? Spadaj.